Completio od dwa tysiące siedemnastego roku jest operatorem logistycznym dla ecommerce. Naszym nadrzędnym celem jest realne wspieranie sklepów internetowych. Każdego roku wdrażamy inwestycje technologiczne oraz powiększamy powierzchnie magazynowe, zachowując najwyższe standardy jakościowe i ekologiczne. Na dziś posiadamy już siedemnaście tysięcy metrów kwadratowych powierzchni. Regularnie usprawniamy procesy logistyczne, by efektywnie wspierać przedsiębiorców. Dzięki temu mogą oni skupić się na najważniejszym aspekcie swojej pracy, czyli rozwoju własnej firmy. Co ciekawe, w niektórych przypadkach wystarczy tylko komputer, czyli platforma sprzedażowa, aby prowadzić swój biznes.
W Completio stawiamy na rozwój. Wyprzedzając oczekiwania klientów, stale zwiększamy wydajność operacji. Pożądane cele osiągamy przez optymalne planowanie i realizację procesów magazynowych. Zaczynając od rozładunku, przez bezpieczne składowanie dostosowane do specyfiki produktu, kompletację zgodną z zamówieniem i kończąc na właściwym nadaniu przesyłki kurierskiej. W naszym spojrzeniu to jednak strefa pakowania jest sercem całego procesu logistyki ecommerce. Właściwie zaprojektowana i zautomatyzowana zwiększa efektywność pakowania i zapewnia terminową realizację zamówień.
Zastosowane rozwiązanie od Europa Systems to modułowa linia przenośników, która automatyzuje transport ładunków lekkich w strefie pakowania. Rozwiązanie to składa się z dwóch przenośników taśmowych napędzanych i przenośnika rolkowego, który jest strefą buforową. Takie proste rozwiązania automatyzacji zwiększają nie tylko wydajność, ale pozwalają również na skalowalność logistyki ecommerce.
Zdecydowaliśmy się na współpracę z Europa Systems z czterech kluczowych powodów, którymi są doświadczenie i pozycja rynkowa, zaangażowany zespół inżynierów, krótki czas realizacji, jak również obsługa serwisowa. Wdrożona przez Europa Systems automatyzacja przyniosła nam określone korzyści. Skróciliśmy czas każdej czynności pakowania, co przy pomnożeniu przez dziesiątki tysięcy tych operacji wykonywanych każdego miesiąca w pełni uzasadnia te inwestycje. Jest to pierwsza i przy tak dynamicznym rozwoju Completio na pewno nie ostatnia wspólna realizacja z Europa Systems.
Dla właścicieli sklepów internetowych najbardziej liczy się krótki czas realizacji zamówienia, niski koszt oraz wysoka jakość świadczonej usługi. W Completio automatyzacja od Europa Systems poza wzrostem wydajności minimalizuje również błędy spowodowane czynnikiem ludzkim. E-commerce jest jednym z najszybciej rozwijających się sektorów gospodarki, a operatorzy nie inwestujący w automatyzację będą odstawać od konkurentów. Wdrażając nowoczesne rozwiązania, jednocześnie nie zwiększając zatrudnienia, przekroczyliśmy poziom miliona zrealizowanych zamówień rocznie, co zachęca nas do kolejnych inwestycji.
Dzięki współpracy z Europa Systems Completio zapewnia swoim klientom pełną obsługę posprzedażową w branży ecommerce.